Witam, z tej strony Qube, to sześćdziesiąty trzeci odcinek Kubła Zupki i w końcu mogę powiedzieć, że to jest ostatni kaset, którego zrecenzuję, przynajmniej na razie, w sensie już nie będzie takiego maratonu, tak jak i teraz to robię. Mam nadzieję też, że będzie lepszy niż te ostatnie, bo to była, to była zła rzecz, tak powiem. Mam tutaj przed wami kaseta o smaku, znów nie pokazuję z tej strony, o smaku pieczonych krewetek. Krewetkowa nie była taka zła, szczerze mówiąc, więc mam nadzieję, że te pieczone będą całkiem niezłe w porównaniu do tych poprzednich, bo... Uch. No cóż, powiem to czwarty raz, bo wypadałoby, jeśli ktoś zaczyna oglądać recenzję od tego filmu. Także Kaset jest to firma tajska, która robi zupki z makaronem z fasoli, vermicelli i on generalnie jest taki, że ma mało smaku. Szczerze mówiąc. Pora przejść do sposobu przygotowania. Także otwórz kubek do połowy, wyjmij widelczyk i saszetki z przyprawami. Wlej gorącą wodę do poziomu zaznaczonego wewnątrz kubka. Przykryj i pozostaw na około dwie minuty. Odlej ostrożnie wodę, dodaj przyprawy, wymieszaj i gotowe. Także pora przejść do przygotowania. Tak wygląda zawartość opakowania. Także tutaj mamy makaron ryżowy, który nie jest ryżowym, bo to jest ten makaron z fasoli. Tutaj mamy przyprawy, tutaj mamy taki, nie wiem, czy to sos, czy to olej, w każdym razie jakiś płyn, a tutaj widelczyk, już ten rozłożony. No i co? Pora czekać na wodę. Okej, no i tak to wygląda po zalaniu. Szczerze mówiąc, nie pachnie tak jakoś szczególnie źle i też jakoś nie, nie wygląda tragicznie, także może, może będzie lepsza niż reszta. No przekonam się zaraz, także ja idę jeść, no to smacznego. Okej, zupa zjedzona. Także takie bardzo ważne pytanie, czy była zła? Otóż nie była taka zła, jak mógłbym przypuszczać. W sensie w tej konkretnej zupie tak naprawdę pokładałem największe nadzieje. Nie wiem czemu, po prostu tak, tak, tak przypuściłem. I no, była niezła. Jeśli chodzi o samą zupę oczywiście, bo szczerze mówiąc to ten makaron tak naprawdę zawodzi, bo czuję się po prostu jakbym, nie wiem, jakbym sobie nitki tam włożył i, <laughs> i sobie to jadł. Nie, nie, to jest kompletnie bez smaku dla mnie. No to zawodzi, po prostu zawodzi. A jeśli chodzi o zupę, to to no, hmm, smakuje po prostu jak typowa słona zupa. Troszeczkę jak rosół, tylko no taki bardziej, powiedziałbym, yy, egzotyczny. Kurczę, no nie mam za bardzo jak się wypowiedzieć inaczej. Yy, jest spoko, naprawdę. Jeśli już mielibyście brać jakąś zupkę z kaseta, tę tajską, no to myślę, że ta byłaby okej, w miarę. Ale ogólnie, jeśli chodzi o całokształt, no to nie polecam tej, tej marki, no bo takie no słabe te zupki. No ja tak cisnąłem po innej marce, że fuj, ale nie, te zupy kasetowe są no trochę do tyłka, że tak powiem. No ale przynajmniej skończyłem tę serię i mogę w końcu powiedzieć spokój.
Kappa. Została mi jeszcze jedna. Jednakże w przypadku tego data trzyma się do dziewiątego maja. Także nie muszę tego robić jakoś tak super szybko. No ale to jest na inny materiał, także ja to zostawię i podziękuję wam za oglądanie tego filmu. Jeśli wam się podobał, bo mi w tym momencie nawet, no, powiedziałbym średnie. Średnie z plus, średnia z plusem zupka. Także jeśli wam się podobała średnia z plusem zupka również, to super. A jeśli podobała wam się recenzja, to zostawcie ocenę pozytywną. Jeśli wam się nie podobała, to zostawcie negatywną i powiedzcie mi, w jaki sposób mogę poprawić tę recenzję, żeby wam się je lepiej oglądało. Zostawcie subskrypcję po więcej materiałów oraz dzwona po powiadomienia, bo z tym to YouTube ma różnie. Zapraszam na moje socjalne media, gdzie postuję czasem jakieś rzeczy. Do zobaczenia w następnym filmie. Tym razem to nie będą zupki, już się skończyły. W sensie nie skończyły, jeszcze mam sporo, ale na razie robię breaka i myślę, że zupki będą raz w tygodniu, żebym sobie to jakoś odbił. Żeby nie było przesytu tak jak teraz, ale żeby to jakoś sobie tam schodziło, co nie? W każdym razie, trzymajcie się, do następnego razu i bye bye.